Witajcie w kolejnym odcinku Najlepsze dla dzieci. Jest bardzo gorąco, 40 stopni i mnie przywiało do miejscowości Staniszcze Małe, 30 km od Opola i do miejsca, które się nazywa Giprol. Agroturystyka wręcz idealna dla rodzin z dziećmi. Dlaczego? Dlatego, że tutaj odbywają się zajęcia edukacyjne. Ponoć jest to miejsce genialne, jeśli chodzi o jakość usług dla rodzin z dziećmi. Czy tak rzeczywiście jest? Czy to miejsce należy do najlepszych dla dzieci? Zaraz się przekonamy. Jesteśmy na wspaniałych zajęciach, gdzie uczymy się przygotowywać farby ekologiczne, tak? Kto się czegoś nauczył? Ręka do góry. Farba czerwona z czego się robi? Z buraków. Zielona? Z trawy. Bardzo dobrze. Widzicie? Naprawdę tutaj można się sporo nauczyć. Ale już cicho, sza, bo ja jeszcze nie wiem, jak się robi farbę na przykład żółtą. Ktoś wie, jak się robi żółtą farbę? Kolega wie. Słucham. Z czego? To czerwona. No nie wiem, zastanawiam się. Chyba musimy posłuchać pani. Pani jest tutaj najmądrzejsza, dobrze? Muszę mówić cichutko, słuchajcie, dlatego że odbywają się zajęcia z dojenia krowy i oczywiście później co się robi z mlekiem, czyli masło, maślanki i tak dalej, i tak dalej. Takiej wiedzy dzieci z dużych miast często nie posiadają, dlatego też warto tutaj naprawdę przyjechać. Dzisiaj, zobaczcie, jest taka grupka naszych dzieci lokalnych stąd, które bardzo czynnie będą uczestniczyć w zajęciach. Ja zmykam, nie mogę przeszkadzać, nie wypada. Jesteśmy w pokazowej pasiece.
Daleko, żeby nazbierać dużo nektaru kwiatowego, to ona musi zawsze wrócić do tego samego ula.
Tutaj odbywają się zajęcia z wiedzy o pszczołach. Wspaniałe naprawdę zajęcia. Ja tak siedzę i słucham, bo są rzeczy, o których ja nie wiedziałam.
Dlaczego? Bo jeśli tak wy jak przychodzicie do domu z przedszkola albo ze szkoły, to wracacie do swojego?
Nie wiedziałam, że pszczoła rozpoznaje kolory.
Tak, wiecie jak wygląda, a taka pszczółka tak samo musi poznać swój domek.
Jestem na lekcji pieczenia ciastek, ale żeby ciastka upiec, trzeba się dowiedzieć, w jaki sposób w ogóle powinniśmy to zrobić. Cała historia, słuchajcie, taka wiedza, że naprawdę rodzic się nauczy, dziecko się nauczy. Ja jestem zachwycona. Tutaj mam takiego super gościa. Pomachamy? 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 O, właśnie. Bo już nie chcemy z wami gadać. My chcemy jeść. Na koniec tych wszystkich atrakcji ostatnia cudowna wręcz rzecz. Otóż jesteśmy na przystani Granica, która należy również do Giprolu. Tutaj możecie sobie wypożyczyć kajak i udać się na spływ po rzece Mała Panew. Powiem Wam szczerze, że na początku byłam sceptycznie do tego nastawiona, bo nie do końca wiedziałam, o co chodzi. Ale jak przyszłam tu i zobaczyłam, jaki tu jest cudno biały, śnieżny piasek, jaka jest czysta woda, jakie są dobre ceny, stwierdziłam, że na pewno skorzystam z takiej przyjemności. Najfajniejsze podsumowanie według mnie miejsca Giprol w Staniszczach Małych. Otóż to miejsce jest zdecydowanie najlepsze dla dzieci. Dlaczego? Mają mnóstwo ciekawych zajęć, to po pierwsze. Po drugie, właściciele absolutnie kochają dzieci. I uwaga, taka cenna informacja, jest to połączenie męża rolnika, który ma pasję do rolnictwa, i pani nauczycielki. Z tego właśnie wyszło takie wspaniałe gospodarstwo agroturystyczne. Jeden minus, niestety cena jest tylko i wyłącznie dla zgrupowanych osób, czyli 25 zł od osoby. Szkoda. Tutaj nie ma wyjściówek indywidualnych i za to odejmuję jeden punkt i łącznie przyznaję gwiazdek 4. Najlepsze dla dzieci, Justyna Tomańska. Wszystkiego dobrego!
Do wspólnej zabawy i testowania zaprasza partner strategiczny Jura Park Bałtów.